Poczekaj moment, Mirku.
Mirku, nie podjeżdżaj.
Moment, oparcie ci od...
Nie, teraz w drugą stronę, kopnij polanie.
Balastujemy
Balastujemy w zakręt w lewo, zakręt w lewo.
O, <laughs> od razu.
Patrzyłem się w ogóle tu, nogę masz uwięzioną między wydechem a tym.
Ja się przechylam w prawo.
Ty, bo tu już zjeżdżasz z drogi już.
<laughs> Musisz uważać na niego.
Uważaj!
Nikt was nie bił, nie?
Nie.
A zaraz spróbujecie, jechaliście. Ja prowadziłem. O, a wsteczny umiesz?
Nie, w ogóle do wstecznego się nie dotykam.
A tu jest wsteczny?
No.
Teraz w prawo, teraz w prawo. Poczekaj. To co, jedziemy, nie? Nie, nie.
I am a Polish boyfriend. Yes, yes, yes I am. I am a Polish boyfriend. Yes, yes, yes I am. I am a Polish boyfriend. Yes, yes, yes I am. I am a Polish boyfriend. Polish boyfriend. I am a Polish boyfriend. Yes, yes, yes I am. I am a Polish boyfriend. Yes, yes, yes I am. I am a Polish boyfriend. Yes, yes, yes I am. I am a Polish boyfriend. Polish boyfriend. Polish boyfriend. Polish boyfriend.
Chłopcy z ferajny.